Jesteś w zupełnie nowej roli, w roli obsługującego samochód. Miałeś jakieś obawy, żeby przekazać kierownicę komuś obcemu swojego ukochanego auta?
Tak, było bardzo dużo obaw. W ogóle miałem taki pomysł, żeby wystawić takie ogłoszenie o wynajęcie samochodu. Natomiast doszedłem do wniosku, że jak miał być ktoś, to tak to dopiero zaczyna albo nie do końca ogarnia temat, to wolałem go sprzedać. I faktycznie mu przez chwilę wystawiałem do sprzedania, natomiast jak się odezwał Łukasz Tyszkiewicz, to od razu wiedziałem, że tej osobie mogę powierzyć kierownicę. I tak trochę z przypadku nawiązała się ta współpraca.
Czy jesteś tu w roli mechanika, trenera czy koordynatora? Jak wygląda twoja funkcja teraz?
No, głównie to w roli konstruktora tego <laughs> samochodu, jako osoby, która najwięcej wie o tym aucie. Mam swój zespół mechaników z Hubertem na czele, także na razie moje ręce nie były potrzebne do pomocy. No, jeśli chodzi o instruktora, to Łukasz jest wprawionym kierowcą, dobrze doświadczonym. Myślę, że ma większe doświadczenie w rallycrossie ode mnie. Myślę, że ciężko by było mu jakoś tutaj dodatkowo pomóc.
Ale jakieś cenne rady były jako użytkownika czteronapędowego auta?
Tak. No raz, że Łukasz jeździł autem jednonapędowym, to jest czteronapędowy samochód. Mieliśmy taką jedną sesję treningową przed zawodami, to był faktycznie moment, gdzie pojeździliśmy razem, gdzieś tam jakieś pewne drobne korekty i w stylu jazdy, i w ustawieniach samochodów wprowadziliśmy. No jak widać idzie nieźle, na razie 100% skuteczność, wygrane wszystkie wyścigi, wszystkie kwalifikacje przez cały ten sezon. Także myślę, że jest w porządku.
Auto zostało w rodzinie dzięki Łukaszowi, nie zostało sprzedane. Czy tym sposobem zostało jeszcze jakieś okienko na powrót kiedyś może?
O, zdecydowanie, to nawet nie okienko, tylko to jest konkretny plan. Chciałbym wrócić do rallycrossu, już nie w lajcie, tylko faktycznie w supercarze. No jak wszystko pójdzie zgodnie z planem, to myślę, że to będzie przyszły sezon.
Ale to będzie ten samochód, który stoi za tobą, czy to jest zupełnie nowy projekt, który się dopiero rodzi w głowie?
Zupełnie nowy projekt, który no jeszcze się rodzi, ale to już końcówka tego porodu, <laughs> jeśli chodzi o projekt w głowie. Będzie to na pewno jeszcze jeden samochód, nie wiem czy dwa, nie wiem na ile pozwolą możliwości, natomiast jeden na pewno. No i chciałbym przyjeżdżać takim zestawem dwóch samochodów na zawody, jeden samochód wypożyczać, drugim samemu się ścigać.
A już jakieś konkretne nazwisko jest na ten drugi samochód, czy dopiero plan?
Kurczę, no byłbym najszczęśliwszy, gdyby to był Łukasz Tyszkiewicz, <laughs> bo naprawdę świetnie się z nim współpracuje. Natomiast czy będzie w przyszłym sezonie planował swoje starty w Supercars Light, tego jeszcze nie wiem. Myślę, że jest zdecydowanie za wcześnie.